Organizujemy dzisiaj drugi rodzinny piknik nauki i techniki. Wśród atrakcji jest Mały Inżynier, Polskie Towarzystwo Rakietowe, warsztaty rakietowe właśnie trwają. O 14 wystrzelimy rakiety w powietrze. Pokazy, zawody zorganizowane, sprzęt służb mundurowych, czyli żandarmeria, oddział w Elblągu, policja, techniki kryminalistyczne, straż pożarna i oddział Straży Granicznej w Elblągu, Morski Oddział Straży Granicznej w Elblągu. Można też zwiedzać laboratorium metaloznawstwa firmy Metrotest, laboratorium zaawansowanych analiz środowiskowych. Będą dwa pokazy, pokazy chemiczne. Jest z nami pan Paweł z firmy FanRobot, który ma swoje roboty pokazowe. W tej chwili można je u nas w sali konferencyjnej programować za pomocą smartfonów, laptopów. Jest firma InfoPower ze swoim stoiskiem związanym z internetem, światłowodami i serwerami. Widzimy, że jest zainteresowanie i jeżeli nasi goście wyjdą dzisiaj zadowoleni, to w przyszłym roku również zaplanujemy taki piknik.